To dlaczego wypuściliście spot, za który jesteście oskarżani o rasizm?
W żadnym wypadku nie uważam, że to był jakiś błąd, bo co innego jest, kiedy to my decydujemy, my, Polska, decydujemy o tym, kogo chcemy do Polski wpuścić, kto jest nam tutaj potrzebny, również w kontekście rynku pracy, a co innego, kiedy mamy napływ emigrantów, którzy tutaj są wpychani niejako do nas wbrew naszej woli. No to jest jednak zasadnicza różnica. Unia Europejska powinna nas wspierać w tych działaniach, które podejmujemy. Mam wrażenie, że przynajmniej w tej wersji słownej, to tak powiem, inaczej niż dzisiaj rządzący w Polsce, a kiedy byli opozycją, zupełnie inaczej się zachowywali. To wsparcie dla tej obrony uszczelnienia granicy polsko-białoruskiej zawsze było.
Pytanie jednak, czy Prawo i Sprawiedliwość byłoby w stanie załatwić środki na rozbudowę zapory dla Polski, bo jak pokazują jednak historie związane z KPO, jesteście pod tym względem fatalni. Dzień dobry, witam w rozmowie Gońca, Wojciech Mulik, a moim i Państwa gościem jest dzisiaj były wicepremier, były minister aktywów państwowych, poseł Prawa i Sprawiedliwości Jacek Sasin. Witam serdecznie.
Witam, dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Czy Prawo i Sprawiedliwość uważa, że zgodnie z konstytucją wszystkie osoby powinny być sobie równe?
No to jest chyba oczywiste. Oczywiście, że tak, wszyscy powinni być równi. Nie widzę powodu, żeby miało być inaczej.
To dlaczego wypuściliście spot, za który jesteście oskarżani o rasizm?
No właśnie, myślę, że dobrze pan redaktor sformułował, jesteśmy oskarżani. My jesteśmy oskarżani o wiele różnych rzeczy. My chcieliśmy zwrócić uwagę i chcemy zwrócić uwagę na problem, który w Polsce narasta, który związany jest przede wszystkim z paktem migracyjnym. Nie możemy abstrahować od tego, co dzieje się dzisiaj na zachodzie Europy, jak wyglądają ulice miast na zachodzie, Paryża, Marsylii i wielu, wielu innych miast, nie chcę ich tutaj wymieniać. Problem jest realny. Dzisiaj aktualny rząd, rząd Donalda Tuska, zgodził się na te rozwiązania i za chwilę te problemy, które mają mieszkańcy zachodniej Europy, mogą również pojawić się w Polsce. Chcemy ten proces zatrzymać.
A co wiecie o osobach, które pojawiły się w tym spocie poza tym, że mają inny kolor skóry?
Ale panie rektorze, tu nie chodzi o inny kolor skóry, chodzi o to, czy mamy się zgodzić na niekontrolowany napływ migrantów do Polski, czy też nie.
Ale czy te osoby w spocie faktycznie są nielegalnymi migrantami?
Nie wiem, trudno mi jest się do tego odnieść, kto tam jest w spocie. No sam go jakby zobaczyłem, tylko jakby nie znam techniki tworzenia tego spotu.
Czyli może jednak ten spot należy w związku z tym oceniać krytycznie?
Nie znam techniki tworzenia tego spotu. Spoty mają to do siebie, że tak powiem, oddziałują, można powiedzieć, hasłowo, czy oddziałują obrazkowo.
Chcemy przede wszystkim, jak powiedziałem, zwrócić uwagę na problem. Problem, który jest problemem realnym. Ja jestem posłem z Podlasia. Oczywiście tam w tej chwili nie pakt migracyjny jest głównie na ustach mieszkańców, ale to, co dzieje się na granicy z Białorusią, ale problem oczywiście jest podobny. Mamy napór na Polskę dzisiaj i ze wschodu, i z zachodu. Musimy się skutecznie przed tym chronić. A żeby móc skutecznie się przed tym chronić, potrzebna jest również mobilizacja społeczna. Dlatego również mówimy o referendum w tej sprawie, o powtórzeniu niejako tego referendum, które się nie udało przy okazji wyborów parlamentarnych, bo ważne jest, żeby władza miała też za sobą, każda władza w Polsce, również ta władza, która jest dzisiaj, która jest niechętna, żeby zatrzymać ten napływ migrantów, ale żeby miała jasno określone stanowisko społeczne.
Ale pytanie, czy uważałby pan, że jest to sprawiedliwe rozwiązanie, jeżeli to pana nagrano by na ulicy i zastawiono by pana z negatywnymi zachowaniami, bądź z napływem jakiejś grupy społecznej? Może jednak ten spot należy traktować pod tym względem krytycznie.
No, można zawsze każdy spot traktować krytycznie i jak mówię, spoty mają to do siebie, że są kontrowersyjne. No, mógłbym tutaj mówić o wielu spotach, które były przygotowane wcześniej przez naszych konkurentów politycznych, które też można było krytycznie oceniać. Pewnie inne również w przeszłości nasze spoty można było krytycznie oceniać. Spot, który, tak powiem, no nie wywołuje emocji, no nie ma sensu, prawda? Nie ma.
Ale wie pan, że w tym spocie widać też na przykład zatrzymanie Gruzina, który de facto mógł przybyć do Polski w czasach rządów Prawa i Sprawiedliwości. A tak się składa, że państwo właśnie udzielili dużo zezwoleń na pracę dla osób z krajów dalekich nam kulturowo.
Tak, i w żadnym wypadku nie uważam, że to był jakiś błąd, bo co innego jest, kiedy to my decydujemy, my, Polska, decydujemy o tym, kogo chcemy do Polski wpuścić, kto jest nam tutaj potrzebny, również w kontekście rynku pracy, a co innego, kiedy mamy napływ emigrantów, którzy tutaj są wpychani niejako do nas wbrew naszej woli. No to jest jednak zasadnicza różnica. My nie jesteśmy partią, która mówi, że Polska ma się całkowicie zamknąć, ma zamknąć swoje granice i ma być, tak powiem, jak to przywołując hasło sprzed bardzo wielu dziesięcioleci, Polska dla Polaków. To przecież nie o to chodzi. Chodzi o to po prostu, żebyśmy my jako kraj panowali nad tym, co się tutaj u nas w Polsce dzieje.
Ale czy uważa pan, że w kwestii migracji państwo mają całkowicie czyste sumienie?
No ja myślę, że tak. No, czyste sumienie, co to znaczy mieć czyste sumienie? Znaczy oczywiście, znowu nawiązuje pan do tak zwanej afery wizowej zapewne.
Oraz zapory zbudowanej w taki sposób, że można ją podważyć lewarkiem.
Każda zapora, nie ma takiej zapory na świecie, której nie można byłoby sforsować. To jest zupełnie oczywiste. I ta zapora też nie miała mieć takiego zadania, że ona całkowicie zamknie dostęp do granicy. Ona miała ułatwić polskim służbom kontrolę tej granicy. Wcześniej granica była otwarta, można powiedzieć, że była tylko linią na mapie, natomiast poza słupami granicznymi niewiele Tą granicę innego wyznaczało w terenie. Zbudowanie tej zapory spowodowało, że żołnierze i funkcjonariusze, którzy znaleźli się na granicy, a było ich znacznie więcej niż dzisiaj, mogli skutecznie ten przebieg granicy kontrolować. Natomiast no, jeśli ktoś oczekuje, że zbudowana zostanie granica czy zapora taka, która pozwoli, aby nie było tam żołnierzy i funkcjonariuszy, sama zapora, żeby chroniła granicę, to po prostu takiej zapory nie ma. Nikt takiej zapory nie zbuduje.
I teraz państwo domagają się referendum w sprawie paktu migracyjnego. Pytanie, dlaczego to referendum miałoby się udać, skoro już te pytania referendalne połączone z wyborami miały zbyt niską frekwencję?
Dlatego, że wówczas właśnie były połączone z wyborami. No z jednej strony można powiedzieć, to był atut, bo można było myśleć o zapewnieniu wyższej frekwencji, ale z drugiej strony wtedy to referendum wpisało się również w całą, tak powiem, dyskusję wyborczą, która wiadomo dotyczyła ogromnej ilości różnych tematów, różnych emocji związanych również z oczekiwaniem też części społeczeństwa, nie ukrywajmy tego, aby władza się zmieniła w Polsce, prawda?
To był atut częściowo.
Jest też taki mechanizm, który po ośmiu <laughs> latach, na razie nie kadencjach, po 8 latach rządu spowodował pewne zmęczenie naszymi rządami. I myślę, że to położyło się cieniem również na tym referendum. Natomiast w tej chwili, kiedy nie będziemy mieli innych emocji, tylko, tak powiem, będziemy chcieli, żeby rzeczywiście społeczeństwo w tej sprawie wypowiedziało. Jestem przekonany, że to referendum ma szansę się udać, czyli udać frekwencyjnie, a dać odpowiedź, czy Polacy chcą dzisiaj tej paktu migracyjnego de facto, czyli jednak dopuszczenia nielegalnej migracji do Polski, czy nie. Tak naprawdę chodzi o pakt migracyjny, chodzi o to rozwiązanie, które zostało przyjęte, bo o to będziemy pytać Polaków, czy pakt migracyjny powinien zostać przez Polskę przyjęty, czy powinien zostać wypowiedziany.
A czy uważa pan, że na granicy polsko-białoruskiej my tak naprawdę bronimy naszych granic, czy bronimy bardziej granic Unii Europejskiej?
A to jedno i drugie, bo to jest granica Unii Europejskiej, ale również polska granica, więc oczywiście bronimy w pierwszej kolejności naszej granicy, ale przecież chodzi też o to, aby każdy kraj Unii Europejskiej skutecznie bronił granic zewnętrznych, bo na to również zwracamy uwagę i zwracaliśmy od dawna, że jest problem właśnie tego, iż takie kraje, szczególnie kraje południa Europy, nie radzą sobie z obroną tej granicy. Stąd jest możliwy zalew nielegalnych emigrantów, potem wszystkie problemy, które są z tym związane w całej Europie. Przecież my jesteśmy częścią tylko tego wielkiego problemu, który Europa dzisiaj ma. W związku z tym oczywiście to jest droga, bo z jednej strony odrzucenie paktu migracyjnego, ale z drugiej zawsze jest pytanie, jak w ogóle zahamować napływ migracji. I mówię bardzo wyraźnie, ochrona granic zewnętrznych to jest jedno, ale drugie to jest oczywiście również pomoc dla tych krajów, z których ci emigranci pochodzą. W kraje, które dzisiaj mają największy problem z migracją, chociażby Francja, Włochy, Hiszpania, to są kraje, które również były krajami kolonialnymi, które można powiedzieć odpowiadają w pewnym sensie, no oczywiście mówię, to jest historycznej odpowiedzialności w tej chwili, za też biedę czy taki niższy poziom rozwoju tych krajów, z których ci migranci pochodzą. I jeśli mają skutecznie, że tak powiem, walczyć z migracją, nielegalną migracją, powinni, tak powiem, zadbać o to, aby ci ludzie nie musieli migrować, czyli żeby mogli znaleźć godną pracę i godne warunki życia w swoim kraju. To jest droga do tego, aby rzeczywiście ten problem rozwiązać, a nie, tak powiem, rozdzielanie tych nielegalnych migrantów po krajach Europy.
A pytanie jednak, czy ta narracja o obronie granicy, o obronie Polski na granicy polsko-białoruskiej jest prawdziwa, dlatego że to jednak w Europie Zachodniej odnaleziono już to dane z zeszłego roku, 33 tysiące osób, które pokonały granicę polsko-białoruską, czyli te osoby nie chcą tak naprawdę być w Polsce, a to Polska ponosi koszty za ochronę tej granicy. Na granicy zginął również żołnierz. Czy my nie powinniśmy domagać się od Unii Europejskiej dodatkowych środków na to?
No oczywiście, że to jest inna sprawa. Oczywiście, że powinniśmy się domagać. Unia Europejska powinna nas wspierać w tych działaniach, które podejmujemy. I mam wrażenie, że przynajmniej w tej wersji słownej, to tak powiem, inaczej niż dzisiaj rządzący w Polsce, a kiedy byli opozycją, zupełnie inaczej się zachowywali. To wsparcie dla tej obrony uszczelnienia granicy polsko-białoruskiej zawsze było. Ja nie słyszałem wypowiedzi poważnych polityków europejskich, którzy by nas krytykowali za to, że my tą granicę chronimy, czy te przedsięwzięcia tego typu podejmujemy. Natomiast to, że ci ludzie z Polski nie chcą być w Polsce, to jest, ci ludzie, którzy płyną do Polski, nie chcą w Polsce zostać, to jest oczywiste. W Polsce nie ma tak rozbudowanego socjału, tak rozbudowanego systemu zasiłków, który by dawał gwarancję na dobre życie bez pracy. Tak jak to ma miejsce w wielu krajach zachodniej Europy, w Niemczech, ale też w innych krajach. I tam ci ludzie chcą powędrować, tam chcą się urządzić. Natomiast to jest tylko złudne poczucie w tej chwili, jeśli sobie tak to narysujemy, że właściwie jesteśmy bezpieczni, bo ci, którzy chcą przekroczyć polską granicę, chcą pojechać na zachód. Jest to złudne, dlatego mamy pakt migracyjny, który z powrotem tych ludzi nam tutaj do Polski cofnie, wymagając tego, abyśmy ich utrzymywali. To się zresztą w jakiejś mikroskali już dzieje, no bo chociażby to, co obserwowaliśmy, co nas oburzyło w ostatnich dniach, czyli to przerzucanie, takie nielegalne przerzucanie przez niemiecką policję tych migrantów do Polski, to mówię, w mikroskali pokazuje, jak ten mechanizm może zadziałać.
Pytanie jednak, czy Prawo i Sprawiedliwość byłoby w stanie załatwić środki na rozbudowę zapory dla Polski, bo jak pokazują jednak historie związane z KPO, jesteście pod tym względem fatalni.
Nie, nie jesteśmy fatalni, tylko mamy do czynienia, panie redaktorze, z sytuacją, która w Europie nigdy nie powinna mieć miejsca, a mianowicie sytuacją oto taką, że instytucje europejskie wybierają sobie, z jakimi rządami chcą współpracować, a z jakimi nie chcą współpracować, albo też,
Ale ani rząd, ani opozycja nie złożyły wniosku o to, żeby ta zapora została dofinansowana.
no dobrze, ale pan przypomniał KPO, więc jakby odnoszę się szerzej jakby do tego całego problemu. Otóż wiemy dzisiaj, że instytucje europejskie nie działają w sposób taki, aby rzeczywiście współpracować z krajami członkowskimi, tylko, tak powiem, wybierają sobie, które rządy są lepsze, a które gorsze i za pomocą takich właśnie działań jak wstrzymanie KPO chcą te rządy kształtować pod kątem tego, jak sobie to wyobrażają. Natomiast No, jeśli rzeczywiście dzisiaj jest potrzeba, a słyszymy o tym i jestem przekonany, że tak dokładnie jest, że jest potrzeba jeszcze większego wzmocnienia tego, co na granicy. Jeśli słyszymy o jakimś mitycznym dosyć na razie projekcie Tarcza Wschód, ale jak mówimy, na pewno te działania rozbudowujące system bezpieczeństwa są potrzebne, no to są dodatkowe środki, dodatkowe nakłady i dobrze by było, żeby dzisiaj rząd rzeczywiście z takim wnioskiem wystąpił.